Zmieniacie się. W końcu przyszedł czas na zmiany. To więzienie, to jest więzienie mentalne, wasz bunkier osobisty. Tam byliście zamknięci. Wasza wiara, przekonania, złe myśli, negatywne wzorce zachowań, jakieś zasady, które nie sprawiały, że byliście szczęśliwi. Ani wy, ani inni wam bliscy. Uwalniacie się od tego, zmieniacie, wprowadzacie nowe zasady. Szykujecie się do jakiegoś konfliktu w bliskich relacjach. Jeszcze nie walczycie. Na razie tylko się szykujecie. Jeszcze jest czas na negocjacje, mediacje, ale coś tutaj się dzieje. W waszych sercach brak radości, brak szczęścia, brak miłości, to odczuwacie. To uwalnianie się z tych więzień powoduje w was jakiś bunt, jakaś wielka zmiana idzie. Popatrzcie na tą złość. Jest w was wiele złości. Odwrócona szachownica. Słuchajcie, to nie jest wasza druga połówka. Tu nie chodzi wcale o wasz związek, tylko o waszych znajomych, przyjaciół, na przykład w pracy. Wy wiecie, że żadni z nich przyjaciele nie szanują was, nie lubią, udają, grają przeciwko wam i wy ich chcecie opuścić. Właściwie to już podjęliście decyzję, żeby ich opuścić. Bo ci ludzie w tym miejscu, w tej pracy bardzo negatywnie na was działają. To jest wasz ogród, bezpieczna sfera, osobista, której nikt nie ma prawa naruszyć. Ci ludzie naruszają. Zło wpływa do waszego ogrodu, do waszego serca. Dlatego chcecie ich opuścić. Mamy już konflikt. Stół już jest pusty, filiżanka stłuczona. Jest tutaj, w dziobie tego ptaka, jakaś wiadomość, którą niesie do nieba, do duszy. Jest wyrocznia, która za chwilę pokaże wam przyszłość. Zerwana umowa biznesowa, wypowiedzenie z pracy, to jest wasza przyszłość. Wasze wypowiedzenie zostało już w przyszłości napisane. Wy, zmieniając siebie, zmieniając wasze serca, odkryliście, że miejsce, w którym jesteście, w którym pracujecie być może od wielu lat, bardzo wam nie służy, jest dla was bardzo złe. To miejsce, ci ludzie.
Wypowiedzenie w przyszłości już na was czeka, ale to wy je wręczycie, to wy je napiszecie, to złe miejsce opuścicie, by móc dalej się rozwijać.